To znaczy ja tak już na ogół tak powtarzam, no to nie był żaden taki proces jednodniowy, bo nigdy mi tak nie powiedział, słuchaj córko, to właśnie ja, prawda? Owszem, napisał te swoje wspomnienia, dał mi je do przeczytania. U mnie bardzo długo trwało, zanim ja je przeczytałam, bo miałam zupełnie inne już życie. Ja mieszkałam w Warszawie, rodzice mieszkali w Bydgoszczy, ja już miałam swoją rodzinę. No, w wolnych chwilach tam zaglądałam. No, chciał napisać, to napisał. No i też na nogi, no co, nie powaliło mnie to, z nóg nie zwaliło, ale no, widziałam, że po prostu zależało mu na tym, żeby to zostało napisane W 67 roku, potem w 74 napisał uzupełnienia do tych wspomnień, gdy już ukazała się wcześniej książka generała Bertranda w 73 i się okazało, no, że jest, że no, opinia publiczna może nie, że jest potrzeba rozwinięcia tematu.
W 67.
No i już więcej mógł się dowiedzieć, bo już w międzyczasie odezwali się różni inni ludzie, którzy też coś wiedzieli na temat losów bohaterów tej historii związanej z Enigmą, więc napisał te właśnie swoje uzupełnienia. W zeszłym roku ukazała się książka, teraz właśnie te wspomnienia wydane przez Uniwersytet Mikołaja Kopernika w wersji polsko-angielskiej. No, cieszę się, cieszę się. <laughs> Nie chodzi o to, że ja już o tym wiem od jakiegoś czasu i już te takie rzeczy już od paru lat już też są mówione. Chociażby nawet w tym 2003, 2004 i 2005 roku, chociażby tu nawet w Bydgoszczy, kiedy odsłaniano pomnik w 100. rocznicę urodzin mego ojca. No, ale to też już był kolejny właściwie etap, bo już, jak mówię, od tego 73 roku już tak powoli jakby uchylano rąbka tej tajemnicy. Nigdy nie powiedziano jakby do końca, bo jeszcze do tej pory wydaje mi się, że jeszcze Anglicy nie wszystko odkryli, to znaczy nie jest znany pełen zasięg działań związanych z odczytywaniem Enigmy, ale nawet nie wiem, czy kiedykolwiek czy to jest możliwe. Pamiętam takie rozmowy z różnymi ludźmi, z dziennikarzami, którzy też przychodzili do naszego domu wtedy, gdy mój ojciec jeszcze żył i właśnie starał się powiedzieć jak najwięcej, jak jeszcze, no jak wydawało mu się, że jeszcze może dać świadectwo prawdzie, prawda, i odpowiedzieć na różne pytania.
To no, myślę, że wtedy tak jeszcze pełnej świadomości nie miał. To znaczy, było to związane z tym, że nie wszystko doszło i do naszego obozu socjalistycznego, prawda? I również jeszcze tak samo i przez Anglików nie było też ujawnione. Natomiast spodziewał się na pewno, że to z czasem będzie rosła ta wiedza. No i tak się też dzieje. No jakieś uzdolnienia może tak, bo poszłam na matematykę. Mój syn też poszedł na matematykę, bo sobie nie wyobrażał, żeby mógł gdziekolwiek indziej studiować. Jeżeli tak jest, to tak potwierdzam, że to jest na pewno słusznie przyznana mu ta nagroda.